Dobra, dlaczego szkolenie Work-Life Balance? Czego chciałeś się dowiedzieć?
Odżywiać się regularnie, żeby złapać ten balans i dlatego to szkolenie.
Zastanawiam się nad zdrowszym trybem życia.
Dlatego, że mam problemy z odżywianiem, mam problemy ze snem.
Jestem na tym szkoleniu, ponieważ temat zdrowia jest dla mnie bardzo ważny.
To szkolenie też mi dużo dało, otworzyło mi oczy, co można wprowadzić nowego w swój sposób życia.
To jest stuprocentowo miejsce, w którym powinnam się znaleźć i powinnam się tego wszystkiego nauczyć, więc wdzięczna za to szkolenie, dziękuję bardzo.
Dlatego jest ono dla mnie bardzo ważne i wartościowe. Dziękuję.